W poprzednim odcinku próbowałem sprowadzić na naszą wyspę dżunglowych wieśniaków. I jak dobrze wiecie, nic z tego nie wyszło. Za to w komentarzach dostałem od was kilka ciekawych sposobów. Tak więc dzisiaj spróbujemy ich wszystkich i to musi się w końcu udać. Idziesz ze mną? To zostaw łapkę i możemy ruszać. Hej! A zostawiłeś już suba i dzwonek? No kliknij, byłoby fajnie. Tak więc mój plan dzisiaj jest naprawdę prosty, a zarazem głupi, ale to jak zawsze. I trzeba sprawdzić pierwszą, najważniejszą możliwość, czy jest możliwa ta możliwość, więc nie siedźmy tutaj, weźmy sobie przy okazji zenchantujmy kilof, żeby miał wydajność, a potem ja sobie to usunę, bo to teraz, czekaj, czekaj, wydajność 2, 9 level, daleko mi do 9 levela. W tym czasie niech mi się przepali żelazo, to 9 level akurat będę miał. Dobra, Andrzejku, dzisiaj idę z Andrzejem jakby, bo Andrzej jest sobie najbardziej wielbłądowatym wielbłądem. Jak ty masz na imię? Dobra, ty masz złą zbroję, oddaj, Angelo. Angelika, ty znowu łazisz po płotach, ty jesteś niepoważna. Angelika, oddawaj mi siodło, to nie dla ciebie. Andrzejku, proszę bardzo, bo to twoje było wygrzane jako pierwsze i śmierdzi w zasadzie głównie tobą. Dobra, Andrzej, wstawaj. Idziemy po villagera jakby, bo ty jeszcze nie byłeś, a to musi zadziałać. Jak nie zadziała, to już nie wiem, co zadziała. Komu w drogę, temu narty, także lecimy, mile państwo. I dostałem swoją drogą propozycję i napiszcie, co o niej myślicie, bo w komentarzu ktoś napisał, że faktycznie dzisiaj musi wybrać się po villagera, ale wioska, którą mielibyśmy zrobić, nie do końca ma być taką zwykłą wioską na wyspie, tylko połączoną taką takimi małymi po prostu domkami na drzewie, gdzie te villagerowie moi by mogli sobie łazić mostami po całym tym jakby kompleksie. Tylko myślę, że to może być nie do końca mądry pomysł, bo villagerowie nie są zbyt mądrzy i mogą stamtąd spadać. Więc tak średnio to na razie widzę, zobaczymy, co się wydarzy, jak uda mi się w ogóle przeprowadzić villagerów, bo poprzednia wyprawa się nie udała. Jak ta się nie uda, to już nie wiem. No a znowu mi się kurczak wykluł z jajka, jak rzucam, to tak jakoś na wielbłądach zbugowane, że za każdym razem dosłownie kurczak wylatuje z jaja. Wow, Andrzej, ale żeś ty się wybił. Dobra, ale nie wejdziemy tędy, bo... O, banie, dlaczego ci nie udało? Ej, czy ja w ogóle dobrze poszedłem do tej wioski, czy ja pomyliłem kierunki? Bo tak średnio wioskę tu widzę, a szedłem w tym kierunku co zawsze. Dobra, to było tam dalej jednak. Bo mówię, jakby wejdziemy do wioski, znaczy pierwszy sposób, jak on nie zadziała, to mam od razu drugi do wykorzystania, tylko on jest bardziej ryzykowny. To jest bardzo niebezpieczny sposób. Uważaj, Andrzej, uważaj, bo ty się kuśki znowu połamiesz tutaj. Ty, myślałem, że to UFO, a to była pszczoła, masakra. No dobra, mamy to i teraz najważniejsze pytanie w ogóle świata. Jak ja mam stąd zejść, żeby nie połamać Andrzeja? To nie było to pytanie jakby, czy czekaj, zaraz powiem. No bo wielbłąd służy do przewożenia ludzi, nie? Więc jakby, tak mi się wydaje, i tak pisali niektórzy, że mogę sobie załadować villagera na wielbłąda. Tylko coś czuję, że to może nie do końca być prawda. Zobaczmy, czy którykolwiek gałgan będzie chciał mi tutaj wsiąść. No bo są jakby dwa miejsca, nie? To tak powinno działać mniej więcej jak z łódką, a jeżeli tak nie działa, to powinni to dodać.
Czy możecie stąd wyjść? Wychodzić stąd! Za głupki siedzą teraz w domu. Oni mnie znowu obgadują, to jest ta sama ekipa w ogóle, ja nie, co to za ludzie? O, dobra, chodź. Po kolei, przecież nie przejdziecie we dwóch. Co wy robicie, chłopaki? Macie mózgi? Okej, siadaj. A ty nie masz pchać wielbłąda, aż na niego usiąść. No, ładuj się, Adam. Ładuj się na Andrzeja. Czekaj, to trzeba może tak zrobić. Ładuj się na Andrzeja. To nie działa ewidentnie, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie działało. Czyli z pierwszym sposobem mnie jawnie oszukano. Tak więc trzeba zrobić sposób numer 2. Czyli Andrzej, musisz chwilę poczekać, a ja muszę wykopać tutaj 10 obsydianów. I zastanawiałem się też, czy jakby to w ogóle nie związane teraz z tematem, czy by nie zmienić w moim domu, w sensie jak masz schody i masz tą platformę u góry i masz podłogę w domu, to czy nie zmienić tego po prostu na mozaikę bambusową? Daj znać w komentarzu, bo to jakoś tak ciekawiej by wyglądało, myślę. Zapomniałem, że miałem zenchantować ten kilof na wydajność, to trochę szybciej by teraz szło, nie? Przeprowadzenie portalem jest o tyle problematyczne, że niby mamy siedmiokrotnie zmniejszoną odległość od siebie, jakby prościej jest nam przeprowadzić tego villagera. Pytanie, jak to będzie z łódką wyglądało i jak ja mam go zaciągnąć do drugiego portalu, żeby on przeżył i żeby nic mu się nie stało. Nie mam pojęcia. Oby po prostu jakoś blisko te portale mniej więcej siebie były, z prostą drogą pomiędzy. To wtedy będziemy naprawdę w prosty sposób mogli przenieść sobie nawet więcej niż jednego villagera. No bo tutaj wodą ostatnią godzinę się nie dało. Dobra, jeszcze dwa. A Andrzej mi do portalu wejdzie, czy nie wejdzie mi do portalu Andrzej? O kurde, bo nie wiem, jak to będzie teraz wyglądało. Dobra, to coś O Jezus! Jak się przestraszyłem. O, się zamyśliłem. Dobra, mamy to. <laughs> Naprawdę się wystraszyłem, dobra. Zróbmy sobie tik, tik. A, to mamy zrobione, portalo. I teraz musimy się dowiedzieć, gdzie w zasadzie się pojawimy i czy będzie to blisko tamtego naszego portalu. Oby, oby, trzymajcie kciuki. Dobra, widzę piasek dusz. O nie, o nie. Spadaj mi stąd! Mam łuk, nie spodziewałaś się tego. A masz, a masz. Chcesz się bić? Masz. A masz. I co, boli? No, jeszcze raz mi strzel. A ty. Dobra, idę po łzę, może mi wypadła. Ła! Też chcesz się strzelać? Naprawdę teraz musimy się wszyscy bić tutaj. Ty, mam łzę gasta? Pięknie, jeszcze nie miałem łzy gasta, w sensie nie dostałem ani razu. Fajnie. Achievement get, miło mi. Teraz jesteśmy na kratkach. Ej, no nie jesteśmy niby jakoś daleko. Czy naprawdę oni tu wszędzie muszą być, te szkieletory? Jak ja teraz mam odnaleźć miejsce, w którym ja wcześniej byłem? Okej, tutaj jest ewidentnie zbyt wysoko. Czy tam naprawdę jest szkielet z głową dyni w Halloween? Ej, co to jest? Takie rzeczy istnieją? Te ci to się spawnują po prostu tutaj już za dużo ich. Ała! Ała! <laughs> Nie chcę się z nimi bić już. Dobra, portal jest tam. Ja sobie zapiszę kordy. Dobra, jest zdjęcie. Przejdźmy tutaj, poszukajmy tego mojego portalu. Jak nie będzie, to po prostu... Ty, to jest coraz więcej ich, zobaczcie. No, serio? To oni mają dosłownie głowę dyni. O co tu chodzi? Aż mu uszy wystają. Nie spodziewałem się. A ja mam głowę dyni? Nie, ja nie mam. Okej, nie wygląda to zbyt dobrze, bo ja tutaj nigdzie nie widzę tego swojego portalu. Wiecie, co trzeba zrobić? Mam zapisane koordynaty, nie? Najprościej będzie teraz odstawić chyba Andrzeja i wtedy spróbować z tego mojego jakoś dostać się tutaj. I dopiero wtedy będziemy mogli ocenić, czy faktycznie jest blisko, czy daleko. Dobra, kordy dokładnie mam teraz zapisane. Wracamy, jedziemy do wioski i z mojej... Znaczy z wioski, z mojej wyspy.
I z wysp będziemy sprawdzali, jak to wtedy działa. Andrzejku, dawaj, bo ty nie wejdziesz tutaj do portalu, zresztą tamtędy nie chcę cię prowadzić, bo to głupie, bo ja nie wiem, gdzie mam portal. Ty, mi się wydaje, czy dosłownie wszędzie teraz w tym świecie mi się pojawiły dynie, których wcześniej nie było. Ej, serio, one są dosłownie co kawałek. Nie dość, że na głowach mobów, to jeszcze na ziemi. Dobra, Andrzej, prawie jesteśmy w domu, jakby nie przejmuj się, że się nie udało, to nie jest jego wina, że jeszcze po prostu tego nie zaimplementowali do gry, powinno być dodane. Ale starałeś się jak mogłeś, Andrzejku, ja widziałem, jak tam podchodziłeś, żeby on się załadował, także git tutaj zrobiłeś co mogłeś. Dobra, schowajmy go sobie do tego, do zagrody i zobaczymy, jak to wygląda w netherze. Czy ja mam złote spodnie? Dobra, nie zobaczę, teraz muszę najpierw z niego zejść. Albo zobaczę tak, mam złote spodnie, dobra, git. No, żeby mnie po prostu nie atakowali, jak będę tam chodził, nie? Cyk, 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 dobra, nie wychodźcie. Ja już czytałem, że muszę zrobić większą zagrodę, bo oni się tutaj średnio mieszczą, no i Halina, no jakoś tak średnio chyba ona się tutaj trzyma. No ale dobra, sprawdźmy przede wszystkim to, w którym miejscu teraz my się pojawimy, a ja sobie w międzyczasie odpalę koordynaty, które mieliśmy tam. 150 na minus 70, czyli nasza droga powinna iść w tą stronę, centralnie w tym kierunku. Patrzcie, jeżeli pójdziemy teraz tutaj, tak by wychodziło do góry. O nie, o nie, co on taki... Jaki wyskilowany typ! Zostaw mnie! O nie, no co z nim? Ja nie mogę, ty jak ubrany? Ochrona przed ogniem? Niezniszczalność, nie wiem po co mi to. Dobra, idąc tędy chyba nie dojdziemy. Czekaj, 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 jeszcze raz powoli. Szczerze? To my praktycznie już jesteśmy jakby. Tutaj brakuje mi 30 kratek w tą stronę i tam musielibyśmy się udać, bo wysokość jest dosłownie ta sama, więc jakby chyba wychodzi na to, że droga do portalu będzie szła tędy. I to by się dobrze zgadzało, bo jestem w stanie tutaj zrobić sobie taką fajną, prostą linię, żebyśmy mogli przepłynąć sobie łódką, tylko pytanie, czy tam faktycznie jest jakiekolwiek przejście. Powiem wam teraz tak. Musimy zrobić sobie tutaj chyba kanał po prostu w tą stronę na 30 kratek i wtedy będziemy w stanie dojść już do tamtego miejsca. To jest jakby za ścianą zaraz. Ej, zobaczcie, pojawia się już Soul Sand, a to oznacza, że to faktycznie powinno być już gdzieś tutaj. No i właśnie, powoli zaczyna być to widać i czy gdzieś tutaj jest portal? Spójrzcie na to! I no jak genialnie! Portal jest tutaj, którym weszliśmy i możemy w prosty sposób przejść tędy, spływając sobie łódką. Zaraz tutaj, zróbmy sobie ścieżkę w ogóle. Wiecie co ja zrobię? Schowajmy to. Ja pójdę teraz do siebie do wioski, do domu, w sensie sobie zenchantuję ten kilo, wykopiemy więcej netherracka i zrobimy prostą taką ścieżkę. Nether jest piękny pod tym względem, że można w ten sposób sobie tak ułatwiać drogę, tak skracać. To jest coś pięknego i teraz, no czuję, że teraz może się udać. Czyli tutaj szybko teraz do spanka, ale mi się podoba jak wychodzi, to jest najpiękniejsza rzecz na świecie. Dobra, czy ja mam już 10. level? Mam, bo jeszcze te zombiaki poubijałem, więc dobra, zróbmy sobie od razu ten kill-off zenchantowany, bo wydajność pozwoli nam na wykopywanie Nederytu. Czy tam tak? To jest <laughs> nederaku. Fest, fest, szybko. I no ten stack czy tam dwa będzie dużo łatwiej nam zdobyć. A ja nie chcę tam stawiać drewna czy jakichś innych bloków. Dobra, jesteśmy z powrotem. Chodźmy do nederaku, bo trzeba tego naprawdę sporo sobie nakopać. Właśnie o tym mówi... O nie, o nie, o nie! O nie! Dlaczego mi zalało portal? Dobra. Powiem wam tak. Trzeba trochę uważać. To wykopiemy tutaj po prostu, tak będzie bezpieczniej dużo. <laughs> Dzisiaj już prawie drugi raz spadłem do lawy. Dobra, myślę, że tyle powinno nam starczyć bloków nederraku. Teraz musimy pójść zrobić właśnie tą Teraz musimy pójść zrobić po prostu tą linię, więc wykopmy to. I z tego miejsca będziemy zaczynali sobie robić schody, bo łódką będzie prościej spłynąć, a my i tak musimy wziąć i tylko z tamtej strony w tą dać drogę, więc tutaj możemy zrobić sobie nawet takie strome schody bez różnicy. Dobra, to jest za wysoko jednak, trzeba usunąć, bo nie damy rady przejechać. Dobra, mamy tą pierwszą część zrobioną, teraz by trzeba było te kości, a zbierzmy sobie, bo to i tak mi się przyda w zasadzie, jak będę coś chciał u siebie robić w domu. I teraz tak, tędy przepłyniemy sobie na spokojnie, więc tutaj nie muszę niczego kłaść. No nie, łopata moja, to była moja ulubiona! Dobra, mogę zrobić sobie drugą, dobrze, że wziąłem żelazo. Okej, mamy tu i teraz byle dojść jakoś do tamtego zakrętu, nie ma tej... Czekajcie, ja może tą lawę jakoś bym tutaj zakrył, bo będzie naprawdę duży przypał zaraz, jeżeli tutaj wpadnę. Okej, niech to zniknie, boję się przy takiej lawie w ogóle cokolwiek robić. A nie, to dalej tam leci. Dobra, chyba zakleiłem, co? Powinno zniknąć? Oby. Dobra, znika. Dobra, tutaj możemy robić coraz wyżej, bo będzie tutaj zakręcik mały. I mamy tutaj prostą... Oni wszyscy są w tych latarniach! I mamy prostą drogę teraz, żeby sobie przejść do tego. Okej, no i w zasadzie jak stąd wypłyniemy, to już nie trzeba niczego ruszać. Jedynie trzeba uważać na te szkieletory głupie. Jednego mamy mniej. I teraz tak, dobra, ja nie będę wracał do domu, bo po co? Od razu bierzemy się za to, żeby wziąć pierwszego villagera. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Oby, proszę, to było piękne dosłownie. Tylko teraz jeszcze do tego portalu jakoś by trzeba było ich wprowadzić. Dobra, robimy łódkę pierwszą. I pytanie jeszcze jest, <laughs> czy jeżeli ja zdobędę stąd tego wieśniaka, nie? To czy będę faktycznie w stanie w swoim tam domu wziąć i stworzyć sobie villagera, o jakim cały czas mówiłem, czyli tego ukrytego, dżunglowego villagera. Do których mam nadzieję kiedyś zostaną dodane wioski w dżungli, no bo to jest głupie, że tego po prostu nie ma, a zostali dodani, nie? Ale dobra. Weźmy tego, bo ten jest bez roboty. Stój, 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 stój! Cyk, tu. Adam! No, chodź! Ja wiem, że nie lubisz przeprowadzek, ale bez przesady. Szanujmy się, kolego przesympatyczny. No. O Boże, Adam! Weź tą tarczę, bo nie mogę w ogóle kliknąć łódką.
Adam, tu. Już, ładuj się. No i pięknie, dobra. Teraz tak, żeby to dobrze zrobić, to musielibyśmy tutaj kłaść netherrack, żeby mógł tak przepłynąć, super. Ta wioska nie będzie zbyt piękna po mojej wizycie. Tu, tu, tu. Dobra, tutaj możemy już sobie tak spłynąć bez różnicy. No nie, nie gadaj, że teraz może... O nie, <laughs> najgorzej, no. Wkurza mnie to strasznie, nie? Dobra, czy teraz jeżeli jestem tu, to dam radę jakoś... Czekaj, gdzie to jest? Tu, tu, tu. Dobra. Rozkop tu, tu. I płyniem. No, nie wygląda to zbyt dobrze, ale działa. No jak coś jest głupie, ale działa, to znaczy, że już nie jest głupie, tak? Jakby to trzeba pamiętać o tym. Dobra. <laughs> Idzie nam genialnie, stary. Co teraz? Czemu łódka się nie przeniosła? Dobra, trzeba to chyba rozwalić. O, musi sam się przenieść. Weź te mlecze mi wywal! Dobra, łódka też tam wpadła chyba, jakby zabrał ze sobą gad jeden jeszcze. Gdzie ty jesteś? Dawaj mi tą łódkę moją. Dobra. Załapany. Teraz gdzie jest ta droga? Tam jest, dobra. To będzie naprawdę długa droga, stary. Jeszcze po netherze wiem, że nie płynąłeś łódką. Nie oceniaj, dobra, Andrzej. Adam, przepraszam, Adam. Przestań tam marudzić. Czy serio piasek dusz jest niższy niż to i nie mogę przepłynąć? Tu już powinno być z górki. A nie, tam jest jeszcze Soul Sand. Kurczę, zapomniałem o tym, że tam... O nie, on jest trochę niższy. Dobra, bo to jest zakręt. Musimy tu się dobrze wykręcić. Okej, dobrze, mam prawo jazdy. Który do mnie teraz strzela jeszcze? Ej, naprawdę będzie problem, bo to są te głupie bloki, nie? Już spadłem o blok niżej. Kto to wymyślił w ogóle, żeby takie coś tu było? Patrz, Adam, po prawej, jeżeli teraz się rozejrzymy, to zobaczysz przepiękny bastion, który na dole posiada skrzynie, w których możemy znaleźć naprawdę dorodne przedmioty. Powiem ci, że jakbyś się kiedyś no i tak tam nie pójdziesz. Tylko teraz muszę jakoś zrobić podmiankę, bo netherrack jest wyższym blokiem i on po prostu nie wpłynie mi na to, tak? Czy nie? Dobrze mówię? Niestety. Nie tam, tam. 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 Nie tam! Tam! Adam! Dobra, jest. Udało się. Ja muszę tam wykopać ten kawał ziemi. Oni wszyscy są w dyniach. Muszę wykopać ten kawał ziemi. Są schody? Dobra. I zrobić tam netherrack, bo będzie za każdym razem taki problem. Dobra? Stary, jest dobrze, powiem ci. Tutaj też muszę Nie! Przeszedł tam? Czemu go walnęło? Jest! Mamy to! W końcu na naszej wyspie jest villager. Okej, ja się idę teraz przespać, ale jestem dumny, mamy pierwszego. Co trzeba zrobić teraz, żeby oni się rozmnażali? Dobra, zaraz pokombinujemy, tylko trzeba poprawić drogę i przynieść tutaj drugiego. Tylko żeby ten mi nie uciekł. Ej, czekaj, mamy tu jakąś stację roboczą, to ja mu postawię, to on od razu do roboty się weźmie. Gdzie on tam łazi? Dobra, nie jest daleko. Może być. Wrzućmy sobie trochę tych rzeczy tutaj. A temu damy zaraz pracę w którymś miejscu. Stary, jak chcesz, to możesz na razie spać u mnie. Jakby, no nie mam zbyt dużo łóżek, ale jakoś sobie poradzimy. Gdzie on jest? Tu chodź. Masz. Tu będziesz miał pracę, u góry są wyra. Czekajcie, muszę łóżka zrobić, bo ja nie mam tyle łóżek chyba. Ramy jeszcze jedno białe łóżko.
O kurde. Dobra, dajmy mu te łóżko gdzieś... No tu w domu, no to tutaj w domu muszą spać przecież. I czy ja mam gdzieś wełnę, żeby zrobić jeszcze jedno łóżko, bo będziemy mieli ich trzech w sumie. Nie, ewidentnie nie, więc jak będę teraz szedł, muszę gdzieś jeszcze jedną wełnę znaleźć. Dobra, dawaj, idziemy to poprawić i kolejnego villagera trzeba tutaj znieść. A on gdzie poszedł? Dobra, on już nawet ma robotę, zobacz. Możemy Jak to za jeden szmaragd za sześć? Co ci się nie podoba? Co ci się nie podoba, Adam? Jakie ceny wywalił? No razy sześć? Inflacja w Minecrafcie, no co tu się w ogóle dzieje? Razem jeszcze jedną pracę, zrobimy sobie łuczarza, chyba to się tak robiło. Okej, i to będzie już genialne. I to będzie ten drugi gamoń, co będzie pracował tutaj przy krowie. Daj mi to, bo to może mi się przydać. Idziemy po kolejnego, ale mi się podoba, mamy ich w domu. No dzięki nim teraz będę sobie rozwijał, jakby sobie naprawdę chciał sobie tak ogarnąć fajnie to wszystko. Dobra, to trzeba to poprawić, bo to nie może tak być. Dobra, tamte bloki są git. Teraz Soul Sand całe trzeba tutaj rozkopać i zrobić po prostu ścieżkę na nowo. Dlaczego słyszę Soul Sand? Dajcie mi znać, w sensie, bo ja trochę tych bloków będę miał teraz, prawie z 2-3 staki. I coś może dzięki temu było zrobić w domu, ale nie mam za bardzo pomysłu. Okej, mamy tutaj, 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 tu, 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 cyk, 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 cyk. Widzicie? Poprzednio ten gaz dostał po łbie i już nie chce się ze mną bić. Już se dali spokój te latające pierdy. No i... <laughs> Możesz stąd iść? Teraz trzeba mu to odbić jakoś. Ała! Jeszcze ta krowa! Ała! Da się to jakoś walnąć? No nie da się tego walnąć. Jest za niskie to coś. A ja nie mam strzału, nie mam nic. Pal się! Tak musimy pokonać, bo inaczej się nie da. Ała! No nie! A! No nie, no to co zrobicie mi tutaj? Nie wytrzymam zaraz! No weź mi ich! Co tu się dzieje w ogóle? Ja nie wyrobię zaraz, no! Idź mi stąd, ty świnio jedna. No w końcu! Jeszcze muszę teraz Gasta jakoś pokonać. Nic tylko mi utrudniają. No i teraz będzie się chować, jak chcę do niej strzelić. Serio? I co? Fajnie, tak? Dobra, ona na razie se poleciała, więc może nie wróci, jak dostała teraz wciry. Chodźmy po drugiego villagera. O Jezu, to nie jest takie proste, jak myślałem. Dobra, już się tam nie kompromituj, co? I tak nie trafisz. Teraz skąd ja mam wziąć drugiego villagera? Ty, bo ich jakoś tak mało tutaj jest. Bo już dwóch w sumie wywiozłem, jakby to może mieć wpływ. No nieważne, oni byli tam na dole, ale żeby tam na dole jakoś ich przeprowadzić, to nie... Serio zostało ich tylko tutaj dwóch? Dobra, jakoś by trzeba było teraz się tam przedostać. Soul Sandem sobie będę robił drogę, ale to i tak, kurde, aż mi tyle nie daje. Jeszcze Soul Sandem, który jest niższy, nie? Super. Dobra, możemy zrobić tak. No nie, to się będzie paliło. Boże drogi, dlaczego tam jest lawa w ogóle? Dobra, i tutaj jakoś trzeba będzie dojechać i trzeba będzie go tam wsadzić. Nie wiem, oby się udało. Chodź, Zbychu, laty się przydasz, bo ja nie będę sobie nowego robił, jak ciebie mogę mieć za darmo, dawaj. Zbyszek, będziesz nam pilnował plecy, dobra? Jakby to jest najlepszy plan na świecie, chodź.
Dawaj, Zbyszek, jest dobrze. Dobra, teraz on musi wejść tutaj do góry jakoś. Jak on ma to z niby zrobić? Trzeba zniszczyć im pracę. Wtedy nie będą chcieli tutaj wracać. Zbyszek, sorry, że tak cię ciągam, ale no musisz iść ze mną. Dobra, teraz nie walnij villagera, bo będzie przypał straszny. Dobra, i chodź. Nie, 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 tu, tam nie, tam nie! Ty jesteś głupi? Ty jesteś głupi, pytam. Do góry! No raz, do góry! To jest jedyna możliwość twojej drogi w ogóle teraz. Zbyszek, nie przepuszczaj, pomóż mi! No jak chcesz, to wejdź do góry. Dobra, możesz wejść do góry jak chcesz, nie ma problemu, nie ma problemu. Dobra, mamy to. Zbyszek, chodź! Czy mi się zerwała linka i wpadła do ognia? Dobra, czekaj, mam smycz. Chodź, Zbyszek. Jakie to jest trudne! Znaczy, to nie jest trudne, ale no to jest tak upierdliwe, że to jest jakaś tragedia, nie? Dobra, trzeba teraz łódkę wziąć. Okej, chodź Zbyszek. Dobra, czy on mi zabrał smycz? Zbyszek, jakbyś tą smycz mógł oddać, nie? Dobra, jest smycz. Chodź. No i gdzie się chowasz? Płyniemy, proszę bardzo. Zbyszek. Zbyszek, no nie! Dobra, dobrze o to chodziło, po to Zbyszek cię właśnie wynająłem. Pięknie, Zbychula. Dobra, chodźcie, nie oglądajcie się, jest dobrze. Idzie Zbyszek? O nie. Dlaczego aż taki łeb wielki, Zbyszek? Już muszę uważać tak, żeby go nie walnąć, bo on się na mnie wkurzy przecież. Przejdziesz już teraz? Dobra, idzie. Zbyszek, nie wpadnij do lawy, proszę. Dobra, tu. Zbyszek, nie bij nikogo, proszę, nie spadaj. Zbyszek, nie przy krawędzi, proszę, nie przy ulicy, bo wpadniesz pod auto. Chodźcie, panowie, chodźcie, proszę, nie zepsujcie mi. Czy ty naprawdę... Zbyszek, musisz lać ludzi, jak jesteś tutaj, jesteś w gościach. I musiał się pojawić szkielet, nie? Musiał. Dobra, tutaj. Dobra, tego mamy. Dobra, on przeszedł. Zbyszek, chodź. Przejdź tutaj. Dobra. I teraz ja. Dawaj, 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 dawaj. Mamy to, panowie! Pięknie, elegancko. Chodź, stary, tam jest wyro, jakbyś chciał się przespać. On wie, gdzie jest łóżko? To masz to, jak chcesz tutaj do tego dojść, a wyro jest tu u góry. On dojdzie tutaj? Że ty łóżka położyłem, nie? A nie, nie miałem dla niego łóżka. O kurde. Dobra, to ja się prześpię, zróbmy dzień, żeby nikt go nie utłukł. Dobra, oni są... Gdzie ten villager? Gdzie ten drugi? Ten drugi tutaj się chowa, dobra. Ja nie chcę, chcę ci dać. Masz. O, widzisz? I tobie też chcę dać, masz. O, widzisz? I tu macie, połączcie się. Proszę, chłopaki, tu możecie pracować. Wyro zaraz się ogarnę u góry. I proszę mi zrobić małego dżunglowego villagera. A ja sobie szybko śmignę jeszcze po wyro dla niego, jak gdzieś tutaj znajdę, bo on musi gdzieś spać. Dobra, mamy trzecie łóżko. Możemy dać mu je tutaj i wiecie co? Weźmy te ich stacje robocze, przenieśmy sobie do góry.
Weźmy to, weźmy to i weźmy to, żeby oni, gdy będą chcieli pracować, siedzieli jednak u mnie w domu. Czyli może być tutaj stacja, może być stacja tutaj i może być jedna stacja, daj ten kompostownik. Nawet tutaj niech se stoi, dobra, czekaj, nie tu, nie tu. Tu, okej. Mam nadzieję, że on wtedy przyjdzie, nie? Tak tutaj, ten wchodzi gdzieś tutaj jeden, a drugi nie wiem gdzie jest. Albo dobra, zostaw im tę pracę tam, bo to te głupki nie ogarną. Tutaj jeden kompostownik, a drugi kompostownik i to położę na dole. No jak nic, może sobie jeszcze jednego przyprowadzić. No nie ma, bo wziął i se poszedł. Gamoń łaził gdzieś tutaj z tyłu w ogóle za tymi głupimi drzewami, jak się... Uuu, godzinę ich przyprowadzam po to, żeby chłopcy wracał nie wiadomo gdzie, albo żeby mi uciekał. No oni są niepoważni. Muszę go doprowadzić tam, gdzie jest praca, bo to jest jakiś absurd. Tamten już tam siedzi, jakby to było głupie, że pracę zabrałem. A golem jeszcze tutaj jest, czy nie? Bo w sensie jak jest golem, on powinien mi bronić villagerów. On powinien bronić villagerów i dzięki temu zostać tutaj, nie? A nie gdzieś tam włazić. Czekaj, gdzie ten kompostownik postawiłem? Wiem go w ogóle tutaj? A, tu masz. Dobra, mamy, to jest pięknie, idę... A co mu się tak spodobało? Dom ci się podoba? No nic, ważne, że są, także dzięki, że byliście i widzimy się już jutro na kolejnym filmie. Siemanko, cześć, pa pa!